Dzisiejsze spotkanie ma na celu propagowanie bezpieczeństwa w ruchu drogowym wśród dzieci. Organizatorami tej imprezy jest Szkoła Podstawowa nr 1, Mazowieckie Samorządowe Centrum Doskonalenia Nauczycieli oraz Wojewódzki Ośrodek Ruchu Drogowego. Dzisiejsze spotkanie jest wynikiem różnych przedsięwzięć, akcji związanych z bezpieczeństwem dzieci w ruchu drogowym. Szkoła Podstawowa nr 1 w tym roku wzięła udział w akcji ogólnopolskiej Miś Ratownik i w ramach tej akcji były prowadzone w młodszych klasach, czyli w klasach 1-3, różnego rodzaju atrakcyjne zajęcia z udziałem policji, Straży Miejskiej, pedagoga, pielęgniarki. Również w tym roku szkolnym zostało podpisane takie trójstronne porozumienie pomiędzy Szkołą Podstawową, prezydentem miasta Ostrołęki i Wojewódzkim Ośrodkiem Ruchu Drogowego na rzecz utworzenia w naszej szkole Miejskiego Centrum Edukacji Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego. WORD dał nam pomoce dydaktyczne, doposażył pracownię komputerową w multimedialne środki dotyczące przepisów ruchu drogowego. Środki dydaktyczne są naprawdę bardzo nowoczesne i dzisiaj właśnie w naszej szkole odbyła się między innymi prezentacja tych wszystkich środków dydaktycznych. Oczywiście jest to Miejskie Centrum Edukacji Bezpieczeństwa, wobec tego wszystkie szkoły miejskie mogą umawiać się na zajęcia do naszej pracowni i może prowadzić nasz informatyk, ale również pod nadzorem naszego informatyka może inny nauczyciel z innej szkoły przygotować takie zajęcia dla swoich dzieci.
Dzisiejszy dzień myślę, że jest szczególnym, bardzo radosnym, co widać było po uśmiechach uczniów, ponieważ w szkole podstawowej numer 1 miała miejsce uroczystość rozdania nagród w konkursie Bezpieczeństwo Ruchu Drogowego. Ta inicjatywa zrodziła się znacznie wcześniej, kiedy w Ostrołęce odbywało się pierwsze Mazowieckie Forum dla Bezpieczeństwa. Wtedy to konsultanci Mazowieckiego Samorządowego Centrum Doskonalenia Nauczycieli wyszli z taką inicjatywą, pomysłem, by kontynuować to przedsięwzięcie, między innymi właśnie poprzez formę konkursu plastycznego. Konkurs miał kilka kategorii.
Prace, które do nas napłynęły, były rzeczywiście fantastyczne, ale powiem o czymś, co nas bardzo zaskoczyło. To ogromna ilość tych prac. To bardzo dobrze świadczy o szkołach, które przystąpiły do tego konkursu, o nauczycielach, którzy rozmawiają z dziećmi, rozmawiają ze swoją młodzieżą na temat bezpieczeństwa w ruchu drogowym. I pochwalę się, bo rzeczywiście tutaj sama liczba jest imponująca. Dostaliśmy 846 prac. Ilość zaskoczyła nas, ponieważ nie spodziewaliśmy się takiego dużego zainteresowania, ale to świadczy o tym, że wszystkie inicjatywy podejmowane przez szkoły, przez samorządy. Cieszę się bardzo, że takim głównym napędem, motorem tych działań jest Wojewódzki Ośrodek Ruchu Drogowego, który wykonał już, powiedziałabym, gigantyczną pracę, jeśli chodzi o promowanie zasad bezpieczeństwa na drogach. Te wszystkie prace, te wszystkie działania skonsolidowane dają efekty, czyli te 846 prac, które trafiło do konkursu, to jest efekt tego, że dzieci są zainteresowane, że chcą uczestniczyć w mówieniu o bezpieczeństwie. To bardzo dobrze świadczy o nauczycielach przede wszystkim. Chciałabym serdecznie pogratulować wszystkim uczestnikom konkursu. Wyróżniliśmy chyba całkiem sporo i powiem dlaczego, ponieważ mamy tutaj partnera doskonałego w działaniu, czyli Wojewódzki Ośrodek Ruchu Drogowego, który jest hojnym partnerem współpracującym, ponieważ w pierwszej wersji przeznaczaliśmy troszeczkę inny sposób finansowania tych nagród, ale pan dyrektor Augustyniak również był bardzo zaskoczony skalą tego przedsięwzięcia, ilością nagród, jak również poziomem prac plastycznych, nie tylko plastycznych, bo i multimedialnych i filmów, które uczniowie przygotowali ze szkół podstawowych, gimnazjów i ponadgimnazjalnych.
Dzisiejsze prezentacje multimedialne są pierwszym etapem stworzenia w Ostrołęce miasteczka ruchu drogowego, który w znacznym stopniu ułatwi Policji Ostrołęckiej prowadzenie szeroko rozumianej profilaktyki bezpieczeństwa w ruchu drogowym dzieci na terenie naszego miasta i być może i powiatu. Miasteczko będzie wyposażone w ścieżki rowerowe, będą to również ulice. Wszystko to będzie zminiaturyzowana struktura ruchu drogowego na terenie miasta. Miasteczko ruchu drogowego będzie zlokalizowane na terenie szkoły podstawowej nr 1 w Ostrołęce i z miasteczka tego będą korzystać uczniowie wszystkich szkół podstawowych miasta Ostrołęki.
W dniu dzisiejszym położyliśmy znowu poważną cegłę dla bezpieczeństwa ruchu drogowego w budowaniu tego wspólnego, bezpiecznego domu. Było to podsumowanie konkursu organizowanego przez Mazowieckie Centrum Doskonalenia Nauczycieli.
Natomiast kolejnymi pracami, pomysłami jest miasteczko ruchu drogowego tutaj na terenie miasta Ostrołęki, które będzie służyć wszystkim dzieciom i młodzieży z terenu miasta. Na pewno jest to przedsięwzięcie dosyć kosztowne, duże, ale konieczne i potrzebne. Wymaga tutaj zaangażowania i samorządu województwa, i samorządu lokalnego. Mam nadzieję, że pomysł, żeby objęte zostało budowanie miasteczek ruchu drogowego w całym województwie mazowieckim, który padł na Mazowieckiej Radzie Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego, zostanie, że tak powiem, urealniony w postaci już wykonanych miasteczek i Wojewódzki Ośrodek Ruchu Drogowego tradycyjnie deklaruje tu swój udział w powstaniu takiego miasteczka. Mam nadzieję, że inni niezawodni partnerzy, którzy nam zawsze partnerują w tych wszystkich przedsięwzięciach z bezpieczeństwa ruchu drogowego, również dołożą tutaj starań, zaangażowania, żeby to miasteczko w Ostrołęce powstało. W tym miejscu również chciałem bardzo serdecznie podziękować wszystkim naszym stałym, niezawodnym partnerom. Na pierwszym miejscu mediom, bo wy propagujecie to, co my robimy najbardziej skutecznie. Dziękuję bardzo samorządowi tutaj miasta, samorządowi województwa, dyrekcji delegatury Kuratorium Oświaty w Ostrołęce. Dziękuję bardzo pani dyrektor Kielewicz-Kaczyńskiej z Mazowieckiego Centrum Doskonalenia Nauczycieli i dyrekcji Szkoły nr 1. Oczywiście także policjantom, którzy we wszystkich naszych akcjach uczestniczą w sposób bardzo aktywny. Dziękuję bardzo wszystkim za współpracę i za pomoc.